Jaki dzień to taki nastrój, to taki obraz. Dzisiaj to taki. To jest kobieta, e, która ma na imię Danielle Dax i jest diaboliczną dziewczyną. To jest Gawczyk, gotycka dziewczyna. E, zainspirowały mnie wampiry do, do tego. Nie pamiętam już, krótko dosyć malowałem ten obraz. To jest Amy Lee, koleżanka ze szkoły. Chłopiec, jakaś twarz chłopca. To są jakieś kształty, nie wiem. Każdy może interpretować jak chce. Wojna, czołgi, kobieta, która walczy. Ona jest wojew- wojownikiem raczej w tym obrazie. To jest jakaś meduza, kobieta jakaś bogini, dobra, zła. Może być zła, może być dobra. Zależy, jej, co się jej stanie. To jest czarownica. To jest po prostu czarownica w ogrodzie jakimś, w dużym kapeluszu. Stary pankowiec, który trzyma dziecko. To jest dziecko. Jest w jakimś budynku, siedzi zizolowany. To jest Pankuwa, ale to jest raczej Warszawa. Warszawa jako syrena też. Ale jest pankówą, także taką anarchistką. To jest druga syrena. To też może być interpretacja Warszawy. Tak miałem pomysł, że pod wodą zrobić. Pomieszałem farby i coś mi takiego wyszło. Interpretacja Pabla Picassa. Interpretuję malarstwo jego właśnie przez ten obraz. To jest interpretacja, następna interpretacja Pabla Picassa, Trzy kobiety. The Three Women. To próbowałem jak, jak najbliżej to zinterpretować, jak mogłem, żeby to wyglądało tak porządnie, jak, jak to powinno być. Czuję, że jestem blisko interpretacji Leonarda da Vinci.
Witam serdecznie bohatera dzisiejszego wieczoru, pana Rafała Czeczota.
Chciałbym podziękować pani dyrektor.
Uważa, że jest obywatelem świata, chociaż czasem myśli, że jest obywatelem wszechświata. Jego światem jest jego wyobraźnia. Ona go tworzy, rysowaniem i malowaniem zmienia świat. Uważa, że kolor ma właściwości lecznicze. Kolor jest jego muzyką. Nie analizuje, jaki powinien być, on po prostu kieruje się podświadomością.
Proszę, zapraszam. Bezpłatne wino. Dobre jedzenie. Proszę oglądać.
Pan bardzo ładnie maluje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
No to idziemy oglądać. Serdecznie gratuluję panu.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie gratuluję.
Kolejki, ja muszę uciekać na górę. Dla Andrzeja.